W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Módlmy się o pokój na świecie, w naszych rodzinach i w nas samych. Powiedz zbolałej ludzkości: niech się przytuli do miłosierdzia serca mojego, a ja ją napełnię pokojem. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, Przyjdź, Królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc, Żywota twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. wszechmogący wieczny Boże, ty wybrałeś Świętą Faustynę do głoszenia niezmierzonych bogactw twojego miłosierdzia spraw abyśmy za jej przykładem w pełni zaufali twemu miłosierdziu i wytrwale pełnili dzieła chrześcijańskiej miłości przez Chrystusa Pana naszego amen